Witam serdecznie, z tej strony Jawolka. Dzisiaj mamy unboxing paczki od SpeedCube'a. No więc otwieramy. Tak, zafoliowana, jak zawsze. Nie ma łatwo. No więc gąbki, bo jakby inaczej. I kosteczki. W pudełku więcej nic nie ma. Widać, co my tu mamy. O, cube bag, jak miło. Dzięki wielkie. Fakturka. O, i kolejny kalendarzyk do kolekcji. <laughs> Dobra. No więc, co my tu mamy? Zacznijmy od tego może. Mamy tutaj tak kostkę ShengShou 5 na 5. Proszę. Jak zawsze chińska instrukcja. No i kostka. No, kostka chodzi bardzo dobrze. Nawet lepiej niż moja czwórka od ShengShou. I to ciekawie. Warstwy środkowe. Też fajnie. O, mi się ciekawie na niej układać, na pewno. Naklejki też takie standardowe. Ciemno-niebieski. Fajna kostka. Dalej. Pyraminx. Także od ShengShou. O, już zapakowany. Kolejna instrukcja. O, proszę. Budowa. I jak układać. Zobaczmy. Kostka jest bardzo tłusta. Chodzi dość ciekawie. Pierwszy raz w życiu mam w ręku taką kostkę. Ciekawie.
Rogów raczej nie ścina, tak nie bardzo. Ale może być ciekawa do układania. Mam zamiar ją trenować i spróbować osiągnąć jakieś czasy, więc będzie co robić. Trzeba trochę nasmarować, ale ogólnie bardzo ciekawie. Dobra. Dalej. Folia bąbelkowa. I mamy tutaj kostkę 1, 2 na 2. Chodzi dość ciężko, ale jest dość ciekawą łamigłówką. Podobno strasznie prostą. Takie zachęcenie ludzi do układania. O, przy mieszaniu sama mi się ułożyła. Bardzo ciekawa. Będę tym zachęcać osoby, które by chciały układać, a twierdzą, że się nie da do układania. Na pewno będzie to satysfakcja, że się coś takiego ułożyło. I jeszcze kostka 1, 3 na 3 Super Floppy. Ze swoimi okrągłymi naklejkami. Naklejki też w środku. Kostka zmiennokształtna, dlatego ciekawa. O. To będzie ciekawą łamigłówką. Najpewniej prostą, ale będzie można się pobawić. Ciekawa budowa, no musiał potem rozpracować. No, ale ogólnie naklejki będzie trzeba pozmieniać, bo te w środku naklejki mogą być denerwujące. Ale ogólnie ciekawie. Rusza też bardzo dobrze. Nawet jednym palcem mogę. O, jaki fajny kształt. No i co? I to chyba dzisiaj wszystko. 4 nowe kostki, będzie na czym układać. Może być ciekawie. No i co? Dziękuję za CubeBag i kolejny kalendarzyk. No i co? Dzięki wielkie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.